Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Po chwilowej przerwie w odcineczkach, które były tylko dla wspierających, witam was wszystkich, moi kochani, w kolejnym odcinku z Druida. Dywizjon trzysta cztery, też chyba taki był kiedyś. No ten bardziej znany to trzysta trzy oczywiście, nie? Hmm. Odzyskujemy surowce, czyli wrzucamy to, bo jeszcze jest ostatni dzień, dokładnie tak, kiedy nam tutaj stówka weszła. Rozmontowujemy tutaj mm, ostatni itemik. A co chce wiedźma? Mm. O, ile potek. Na pierźdzniki. No dobra, to zanim wiedźma, zanim to wszystko, to może zróbmy jedną walkę pupili, to będziemy już mieli cooldown i będziemy mogli robić drugą walkę pupili. Druid dzisiaj jest nerwowy, bo yy, no, nie ma klepsydr, nie? Więc zakręcimy sobie kołem. Kończą się lucky coinsy, kończą się klepsydry, jedenaście milionów złom. Yy, to już wszystko bez znaczenia. Dusze, potka jakaś do wyrzucenia, złom. Nie chcę tego złomu, dziewięć milionów. Nie chcę tego złomu, bo ten złom mi tylko miejsce blokuje w plecaku i to mnie trochę niepokoi, bo znowu widzicie, dzień się nie zaczął, rozmontowałem pięć itemów, już mam cały plecak, no. Bo musiał jeszcze dowalić mi broń na koniec, no. Z obrażeniami od ognia pod siłę. No i co ja mam biedny zrobić? No wrzucę tą potkę na intę tu, na siebie. Dostałem chyba z kalendarza. O, tak jest. <clears throat> Więc to jakiś tam jeden item mi uratuje. To są rzeczy do legendarnego mm, lochu. To jest do podmiany, to jest do kibla, to jest do kibla, to jest do kibla, to jest do kibla. To jest na sprzedaż, czego nie chcę, na sprzedaż, czego nie chcę. No i to jest rozmontowanie na jutro, rozmontowanie na jutro. Tak, a co mam na nasiorze teraz? Aha, złota jedenaście, dobra. Więc rozmontowanie na jutro, rozmontowanie na jutro, rozmontowanie, rozmontowanie i generalnie nie zaczęliśmy jeszcze dnia, a już nie mam miejsca w plecaku i jest to trochę smutne, co? I nie mam co z tym miejscem zrobić generalnie. Um, mogę jakąś klatę sprzedać, no chyba że tutaj będę miał jakąś ulepszoną jakość przedmiotu. Nie widzę, żeby była gdzieś łączna odporność. Tu są buty z ulepszoną jakością przedmiotu, więc po prostu sprzedamy to do kociołka za siedemset tysięcy. E, tak po prostu, nie? E, zawsze lepiej wziąć te siedemset tysięcy niż zaraz mieć problem, bo my na bank będziemy mieli i tak i tak problem z miejscem. To założymy tu. Pokupujemy to, bo może tu coś wypadnie fajnego, typu klepsydry najlepiej. E, ale jak widzę, gra nas nie szanuje, więc nic tutaj nie dostaniemy fajnego. A, mieliśmy walkę petów zrobić. Dobra, szybko. trzynaście dwieście trzynaście, pacnijmy na ziemię. Pff, światło. No będzie ciężka walka, bo jeżeli gość przechodzi z poni konika w wikijadłe, to możemy mieć problem, nie? Z lisek nasz tego nie zrobi. Dobra, lisek na liska są małe szanse, tak? No te szanse są bardzo małe, bo jego lisek ma tysiąc osiemset statystyk więcej, no. Pytanie, co nasz lisek zrobi, tak? Bo jak nasz lisek zbije go trochę, to może Paladon tam dobije jakąś końcówkę, ale to by musiał nasz lisek jakiegoś kryta zasunąć dobrze i jeszcze z jednego najlepiej.
No, lisek unik i krytyk. Unik, lisek unik. <clears throat> No będzie ciężko. Będzie ciężko tutaj z tym Paladonem pięćdziesiąt osiem powalczyć, aczkolwiek może. No ten Paladon ma problem, że trafić nie może. <clears throat> No jak już trafi, to pacnie dobrze. Udało się, no to dobrze. To dobrze, że gracz przeszedł i teraz na Pancerniksa idzie. No okej. Porzo, można i tak. Um, <clears throat> można i tak, szanuję. Kto to był? Meter, no. dwieście osiemdziesiąty level, jakiś gracz free to play. Spoko, możesz sobie spacerować po wszystkich petach, jakie sobie dusza twoja pragnie. Mm, okej. Okay. Kolejny problem to jest taki, że mam mało klepsydr. Zostało mi siedem klepsydr. Na szczęście na odcinki dla wspierających wystarczyło mi klepsydr, żeby przeklikać karczmę. No i przychodzimy tutaj żebrać. I to na takie grube żebry przechodzimy, nie? <clears throat> No, złodziej nam zamiast klepsydr żebrze co innego. Dobrze, dobrze, dobrze. Dorzuć jeszcze, dorzuć jeszcze. Och! <laughs> Maciej, kurwa. Maciej, ty masz skill. Ty masz skill. Jezu, co tu się dzieje? Brawo, Maciej, ty masz skill. No to przynajmniej się nie będziemy martwić klepsydrami, nie? Weźmiemy jeszcze, nie? <clears throat> Przynajmniej dzisiaj się nie będziemy martwić klepsydrami. Przeklikamy sobie też spokojnie awczynę na, na odcinku. Maciej ma skilla. Dobra, jestem zadowolony, jestem zadowolony. Przeprowadź udany atak w twierdzy jeden raz. Proszę cię bardzo, droga gro. Będziemy musieli za sześć minut zmienić na chwilę na maga też. Gdzie nie będziecie, mam nadzieję, mieli nic przeciwko, że e, odbierzemy. Musimy mieć pewność, <laughs> musimy mieć pewność, że przeprowadzimy ten udany atak w twierdzy. A, więc nie będziecie mieli przeciwko nic, że sobie zajrzę na maga, tylko gema wykopać następnego. No tak się przyzwyczaiłem, że mam timery w tej chwili są oba, obie kopalnie na tej samej wysokości, na dziesiątce i obie kwatery na piętnastce, więc kopią się równo identycznie, więc no, jest to dla mnie wygodnie i więc mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. No dobra, jakie mamy problemy? Problemy z legendarnym lochem są takie, moi drodzy, jaja były jak berety na odcinkach dla wspierających, ale no nie wszyscy to widzą, nie wszyscy to widzieli, ale były jaja no na magu czy na druidzie, no jakie rekordowe lochy robiłem, to po prostu szok. Na druidzie jesteśmy na pięćdziesiątej dziewiątej komnacie, mamy trzydzieści dwa procent życia, więc trochę mało. Powypadało nam tutaj trochę tych legend, prawie trendsettera mogę zrobić z tego, co tutaj mam, jak widzicie, brakuje mi w zasadzie czapki i pasa y, tornadowego, żeby zrobić trendsettera z y, itemów y, z tego lochu, więc zobaczymy, może coś nam to da.
No a tymczasem kibel wrzucony, plakat zrobiony, złodziej zagrany, lucky coinsy się kończą i to drastycznie i dramatycznie, więc sklepy przejrzeliśmy, nic nie było ciekawego dla nas. Możemy jeszcze pomyśleć, czy ta potka, czy ten gem na rękę, <laughs> zobaczcie, cały czas mam ten pasek, to jest jakiś dramat. To jest jakiś dramat z tym paskiem, czterysta czterdzieści, czterysta pięćdziesiąt, no to są dość mocne gemy. Tu jest jakiś czarny, ale też dobry, prawie trzysta, więc nie bardzo mam co tutaj wrzucać. No mogę w ten pasek wrzucić ten gem, żeby go odzyskać, nie? Kiedyś jak mi wypadnie pasek, to sobie to rozmontuję, wyciągnę ten gem stąd, bo to będzie tanie i dzięki temu mamy kolejne miejsce w plecaku, nie? Więc to jest dla nas jakaś tam sytuacja dobra. Tylko musimy tutaj zrobić pewne machniom. Pewne machniom polegające na tym, że musimy tutaj sobie oddzielić rzeczy, żebym przez pomyłkę ich nie rozmontował kiedyś, bo to są do sprzedania, to jest epic, a to są do rozmontowania. Dobra, jest w porządku. Kolejna fajna rzecz, która się wydarzyła, to wypadł mi z legendarnego loku taki oto pierścień. On jest niewiele lepszy od mojego, który mam, bo to jest czterysta dwadzieścia pięć, a ja mam trzysta osiemdziesiąt osiem, więc to jest raptem tam trzydzieści parę statystyk. To nie jest <clears throat> jakoś super wybitnie. Mój maguś też ma niezły, bo ma trzysta dziewięćdziesiąt pięć, więc ma nawet lepszy niż nasz. Natomiast ten pierścionek ma czternaście procent złota i my sobie, o czekajcie, my tą broń w ogóle to możemy sobie też tutaj skitrać na jakiś czas. Więc kolejne miejsce w plecaku uratowaliśmy. Dbamy o te miejsca, bo to zaraz będzie dramat z tej karczmy. E, więc teraz jak zamienimy sobie ciuszki, moi drodzy, to jesteśmy tym szczęśliwym posiadaczem teraz trzy P D, sześć P D, osiem P D, jedenaście P D, a złota mamy dwanaście, jedenaście to jest dwadzieścia trzy i czternaście to jest trzydzieści siedem i trzynaście to jest pięćdziesiąt. Czyli wchodząc w tym momencie, czekajcie jeszcze zanim wejdziemy sobie w karczmę, to może walnijmy jakiegoś tam gonga jednego typa jak, o ty, jakiś dobry koks, dobry koks. Arenę resetujemy, jeden trzy, nie chce mi się. Mm, więc wchodząc teraz w karczmę mamy tą pewność i tą gwarancję i ten spokój, że mamy i dziesięć expa i pięćdziesiąt golda, więc jesteśmy szczęśliwi. Możemy przeklikiwać awkę, czyli na tym etapie kończy się dla mnie ciśnienie o duszyczki, duszyczki. czternaście za osiem. Kończy się dla mnie ciśnienie o tak zwane runy, ponieważ mamy już runy maksowe. Zobaczcie, że mam dusz dwadzieścia pięć milionów, więc jak to się tylko wybuduje, to stać nas na serce piętnaście i mamy już dziewięć milionów na kolejne serce, więc mamy tego dużo. Jeśli chodzi o to, kogo bijemy, Andrelisa cały czas. No i ten Andrelis cały czas nam tutaj będzie zawadził. Wypadałoby tam raz capnąć kogoś mocniejszego. O, Dawid tu kogoś capnął, bo ma trzysta pięćdziesiąt sześć. Kogo ty tam, Dawid, capnąłeś w tym podziemiu?
Mam nadzieję, że mm, się gapłem właśnie, że mikrofon się wyłączył. Mam nadzieję, że długo nie było mute. Także chodziło mi o to, że bardzo, bardzo dużo dusz z, yy, no, z tych ataków, półtorej miliona dusz z pięciu ataków to jest bardzo, bardzo, bardzo mm, dużo, które dostajemy. Oczywiście to jest ten event, w którym jest razy dwa, więc jest to mm, odpowiednio dwa razy więcej, ale to ciągle półtorej miliona z kilku ataków to jest bardzo, bardzo dużo, bo teraz, nie wiem, czy to słyszeliście, serce mamy szesnaście milionów, e, zostanie nam dziesięć, brakuje nam sześciu milionów tak naprawdę tylko do tego, żeby mieć jeszcze na traktor piętnaście. <clears throat> A przecież jutro jest jeszcze event, a przecież dzisiaj jest jeszcze karczma, więc jest prawdopodobne, przepraszam, jest prawdopodobne, że uda nam się to mm, zdobyć już ten event. Stanęło mi coś w gardle, zaschło, nie wiem. Dramaty, dramaty, dramaty. Wykopie nam się gemik, zaraz będziemy wiedzieć jaki. I skoczymy do maga też po to, po ten gemik. Duży gem na intę. Mogło być lepiej, ale nie narzekamy. Zobaczymy, jaki gemik u maga. Mamy dziesięć sekund. Ale od razu nastawię, bo chcę mieć też mm, z głowy ten temat, nie? W ogóle strasznie dużo tu surowców mam. Musimy też tą twierdzę odpalić, coś mi się tak wydaje. A tutaj co dostaniemy? Duży na wytrzymałość, czyli trochę gorsza. Niespodzianka, więc wyrzucamy od razu. No i dobra, tyle było z maga. Więc mam nadzieję, że wybaczycie mi ten moment, w którym mm, poszliśmy wykopać sobie gema. Jest grzybek, jest fajna czerwona misja na golda, bierzemy. Czy jestem przebrany na karczmę? Jestem. W porządku, Maćku. O, to jest fajne na expa i golda, taki miksik, trochę tego, trochę tego.
I to też jest takie, trochę bardziej nawet więcej expa niż golda, ale... Ale jak nie ma jakiejś super misji na golda, to weźmy super misję na expa, nie? O, albo weźmy sobie trójkę za pięć milionów złota, czemu by nie? Dostajemy milion trzysta drewna, tutaj jak ja z tymi, o Boże. Te surowce tutaj to jest jakiś horror, horror. Przepełnione, tu dwa, dwukrotnie przepełnione, tu już pełne. Jeszcze sześć dni się twierdza siedemnastka będzie budować, ja nie wiem. No chyba to już będzie czas, w którym nie będę miał problemów z surowcami całkowicie i będziemy mogli spokojnie dojechać do twierdzy dwudziestki, salki dwudziestki i się zastanawiać, co ze swoim życiem dalej robić. Coś mi się tak wydaje, że, że będziemy mogli to zrobić. Mamy cytrynkę, ale nie możemy już nakarmić, szkoda. Żółwik nakarmiony, za cztery minuty kolejna walka pupili. Co my tu mamy jeszcze do roboty? No nic mi nie padło, bo nic nie biłem tak naprawdę przez cały dzień, <clears throat> bo miałem pełny plecak po legendarnym lochu, nie? Generalnie czy nam się opłaca tutaj wchodzić do legendarnego lochu z trzydziestoma dwoma procentami na komnatę pięćdziesiątą tam którąś, liczyć, że dostaniemy jakiegoś heala strasznie mocnego i w ogóle i będzie super i, i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym spróbować jeszcze drugi run zrobić na druidzie. Jest jeszcze dwa dni, czterdzieści komnat. Tu jeszcze moglibyśmy się trochę pobić, ale z trzydziestoma procentami to, to wiecie jak będzie. To my wejdziemy z trzydziestoma dwoma procentami, dwie bitki zrobimy i G G, i G G well played, tak? I G G pobite. Więc dobra. Bo to będziemy tak czekać na każdą misję, to nic nie zrobimy. No fajna misja. O cię panie. Do kociołka, dobra. Dobry gold. I jeszcze dodatkowy gold do kociołka. Jasne. Jasne, że tak. Jesteś zbyt szybki w kroku, już ci to mówiłem. Za szybko się podniecasz. Za szybko się podniecasz. O, duszyczki kolejne. Także duszyczek nam jeszcze nawylatuje, więc będziemy mieli... O, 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 nie. Kurczę, ta misja jest dużo lepsza od tej dziesiątki, nie? I to jest bardzo dobra misja, tylko po co mi ta czapka? No dobra, trochę nam się opróżniło to miejsce w plecaku, no to <clears throat> jedna czapka może nas nie zabije. dziesięć za dziesięć niech będzie. Może jedna czapka nas nie zabije. Fajna czerwona misja. Sprawdzamy tylko, czy nie ma nic ciekawszego, w sensie, nie wiem, jakiś epic gdzieś czy coś. O, żeby nie było później, a Maciej kliknąłeś, a tam było sześć epików w jednej misji za darmo, nie? No i weź udowodnij człowiekowi, że się myli, no. No nie, nie da się udowodnić, no bo jak nie kliknąłeś misji, to nie wiesz, co tam było. I taki widz ci napisze, ale ty jesteś frajer, tam w trzeciej misji było sześć epików, trzy tysiące grzybów, bo to był, była specjalna urodzinowa misja, którą olałeś. No i co?
I jak mu udowodnicie, że jest debilem? Nie udowodnicie. Czemu? No bo już nie wejdziecie w tę misję, tak? I to jest właśnie to, moi drodzy, to jest właśnie to, że trzeba, nawet jak traficie fajną misję, to trzeba inne zobaczyć. Bo nie udowodnicie człowiekowi później, że się mylił. O, więc klikamy każdą, nawet jak widzimy, że jest wspaniała czerwona misja albo wspaniała... O, tą chcę. Tym razem chcę tą. Wiecie dlaczego tym razem chcę tą? Trochę desek mi się przyda. Tym razem chcę tą, <clears throat> bo ma fajnego expa. O, a ja jestem wybredny czasem. Nie chcę tego ringa, chociaż trzysta tysięcy. To nawet jak go sprzedam, tego ringa, to tak bez niczego, to on będzie więcej warty niż, yy, niż tamta misja, nie? trzydzieści jeden milionów, dobra. Podskoczyło nam trochę drewno, drewno i to jest dla nas bardzo ważna i fajna wiadomość, bo tak jak mówię, kamienia mamy prawie dwukrotnie, więc i tutaj wypadałoby mieć prawie dwukrotnie. Jak się ta twierdza kiedyś zbuduje, kiedyś, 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 to pewnie odpalimy następną twierdzę, albo może dla jaj sobie zrobimy ten. Ja buduję siedemnastkę już, tak? Czy szesnastkę? Siedemnastkę. Tak? A jaką mam salkę? Salkę mam piętnastkę. Buduję siedemnastkę, ok, czyli zbudujemy tą twierdzę siedemnastkę i najprawdopodobniej będzie nas stać na salkę i szesnastą, i siedemnastą, i jeszcze twierdzę osiemnastą. Więc będzie śmiesznie. Natomiast póki kręcimy kołem, to im wyższa twierdza, tym lepiej dla nas. Bo takie eventy jak przychodzą teraz są spoko, natomiast one są dość, dość rzadko. Heraldon, pokaż klasę. Piękna klasa, dwieście tysięcy. Uch, jaki... Jakiego on dipsa tu przycisnął ten mój Heraldon, ocie panie. A jak widzicie, było trochę odebrane drewna, czyli my to drewno teraz na evencie mm, przekręciliśmy do maksa, nie? A i to dość, podejrzewam, że na początku odcinka nie było tego. Tak podejrzewam, ale Maciej Klepsydry dostał jakiś skill. Teraz jakby Maciej u złodzieja wygrał dwa tysiące lucky coinsów, to już w ogóle byłby sztos, nie? No ale nie wierzmy, nie wierzmy w cuda. Nie, nie wierzmy w cuda. <clears throat> Nie wierzmy w cuda. Eee, nie ma tutaj ee, cudów na kiju, tak. Nie ma tutaj cudów na kiju. Dobra, jedziemy. Ej, no wypij dziesiąty. czternaście za osiem, czternaście za trzy, czternaście za dziewięć. No to to jest taki sam expa, trochę więcej złota, więc więc weźmy. Tu jest dziesięć za dziesięć. Już całkiem grube pieniądze zarabiamy, powiem wam, na tej karczmie. Mimo że często wybieramy zadanie na expa albo jakieś takie miksowe, to ciągle, to ciągle dużo tego złota nam wchodzi. To będzie ponad trzysta milionów. Rękawice na trzy P D. Hmm, takie same jakie mam, tak?
Mm, te rękawice są warte osiemset tysięcy. No to zobaczcie teraz, jak szybko ocenić misję. siedem minut, identyczny gold, e, identyczny exp. Tu daję cztery tysiące dziewięćset trzydzieści siedem, tu daję cztery i pół i rękawice za osiemset. No to to jest lepsze, nie? Aha, tylko musimy coś tutaj ten, to na przykład. Mm, to to jest lepsze zadanie i po prostu traktujemy te rękawice jako niebyłe, nie? Po prostu traktujemy te rękawice jako niebyłe. Ich tu nie było, nie? <laughs> I musimy coś jeszcze potraktować jako niebyłe. Jakiś taki item, który jeszcze jest za te drogi, żeby go rozmontować, a za tani, żeby trzymać do wiedźmy, to się taki można item sprzedać normalnie, nie? Szczególnie jak ma się dużo itemów do rozmontowania. Dobra, mamy dwa miejsca w plecaku już tylko.
Poczujesz poważne napięcie na cięciwie.
Weź ty mnie już nie napinaj na tej cięciwie, proszę cię, dobrze? Chociaż ty. No ileż tych złomów leci? No to jest fajna misja, no. Bierzemy tego złoma. O, czerwona. No księżyc przepięknie dziś świeci i my bierzemy piękną czerwoną misję z jabłkiem. Nie mogę dwanaście, nie mogę dwanaście. Dlaczego dwanaście wszystkie są? Ja chcę mieć krótką misję, halo. Droga gro, bierzemy trójkę i szukamy dalej krótkich misji. Jest siódemka, dobrze. Bierzemy siódemkę, bierzemy siódemkę, moi kochani, bo mamy dwójkę. I teraz zobaczymy, jak wspaniałą dwójkę dostaniemy. Czapka za pół miliona to jest też taki sam wariant, czyli za tanie, żeby trzymać do wiedźmy i odpowiednio drogie, że mamy dużo tańsze rzeczy do rozmontowania na najbliższe dni, więc możemy spokojnie sobie to miejsce w plecaczku zachować. No i zobaczmy te dwójki nasze dzielne. O cie panie, jeszcze z bronią. Uh, uh, uh. Dwa za pięć milionów. Dwa za siedem i pół miliona. I to jeszcze dużo więcej expa. No i to jest takie cztery miliony expa, czyli weźmiemy to, no i to jest tani item i ajajajajajaj. Czy weźmiemy sobie cztery milio-, cztery miliony expa po prostu? A weźmy sobie cztery miliony expa tak o, po prostu za dwuminutową misję, bo czemu by nie? Czy gem na Inte jest mi przydatny dla jakiegoś mojego pachołka? trzysta, ale jaką ty masz słaby ten naszyjnik, co się z tobą dzieje, chłopie? Przecież to jest tragedia ten naszyjnik. Zobacz, po czterysta dziesięć już powinieneś mieć. Co ty masz za tragedię nałożoną, człowieku? Broń bez dziury. <laughs> Broń bez dziury nawet mamy cały czas. Jezu Maria. Co tu się dzieje? Broń bez dziury cały czas. No nasz maguś to jest niezły Mariusz. Nasz maguś to jest niezły Mariusz. Jak my to mamy broń bez dziury i ta broń ma średni tysiąc trzysta, a nasza broń ma średni tysiąc czterysta pięćdziesiąt, a tą, którą mamy, to jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt, więc my już tu broń możemy mieć plus sto, a ona jest i tak plus dwieście do tego, co ma nasz magik Mariusz. No to są jazzy niezłe. Niezły jazz. <clears throat> O, ktoś dołączył do gildii, dobrze, bo tam znowu odchodzą, przychodzą. Ja już przyjmuję, jak ktoś pisze nawet jakieś tam nie Polaków, nie? Bo mi się nie chce tego szukać, nie ma chętnych do grania, jest typowy shakes and fidget, czyli wielki zapał pierwszego dnia A po trzech miesiącach z zapału zostaje kupa. <clears throat> Córka Kupagi. Wiecie, jak się nazywa córka Kupagi? Pojedziemy z sucharem Macieja. No jak się nazywa córka Kupagi, moi drodzy? Jest pan, który nazywa się Kupaga. I jak się nazywa? Córka Kupagi. No jak? Czy ktoś wie? No, nikt nie wie. Kupa gówna. No. Córka Kupagi to kupa gówna. Tak jak jest Maciejówna, Maciejowa, to Maciejowa to żona Macieja, Maciejówna to córka Macieja, tak? Na wsi kiedyś było. No to Kupagi córka to jest kupa gówna, nie? Siedem za... A, weźmy tą siódemkę. Mm-hmm. Ta dycha ma w sobie coś. O, ta dycha ma w sobie więcej. Ta dycha miała w sobie coś, że ustawiała mi dwójkę, nie? I ja tą dwójkę chciałem, ale że była lepsza dycha, która jeszcze lepsze mi te dwójki ustawiła. O cię panie, o cię panie, o cię panie, o cię panie. Bierzemy tą misyjkę. Ta misyjka będzie dla nas najbardziej idealna, optymalna i najbardziej wspaniała. Jedenasty grzybek nam poszedł. Możemy spokojnie nastawić sobie wartę do rana. Nie ma tutaj z tym paniki żadnej. Możemy tu sobie plusika nawet kliknąć. Czyli to już mamy z głowy. Przebieramy się z powrotem w nasze ciuchy bojowe. No i teraz jest pytanie, co my tu dalej mamy do roboty i co my tu dalej robimy. Walka petów, ale najpierw podkarmimy tutaj jeszcze co możemy. Tyranozaurus już się zbliża, jaki jest wypasiony ten nasz Tyranozaurus. Już kurczę, Tyrek, Tyrek pięćdziesiąt to już jest koks. szesnaście dwieście czternaście. I powiem wam, że kusi mnie wjechać taką wodą na testy. Ale ja wiem, że to się źle skończy, więc wjedziemy sobie ogniem. Chociaż, co jest mocniejsze u mnie, ogień czy ziemia? Og- ziemia to jest czternaście na sto, a tu jest szesnaście na sto. Wjedziemy ziemią, bo ziemię mamy słabszą. A tu nie spodziewamy się jakiś... Boże, jego ponikonik zgwałcił mojego ponikonika. I to tak, oh baby. No i będzie walka wikijadło na wikijadło. Już, patrzymy. Patrzymy, pędzimy. Który wiki jest lepszy? Mój wiki ma gorsze statystyki. A bo gościu złapał krapiera. Okej. Okay. Ej. Czy możesz go uderzyć? Aha. Rozumiem, szanuję. No Tyrek pięćdziesiąt tego nie zrobi. To nie ma szans. Musiałby mieć jakąś serię bloków i krytyków, nie? O! O! Blok i krytyk, uderz go! Jest Tyrek! <laughs> Tyrek jaki skill! Tyrek jaki skill! <laughs> Tyrek jaki skill! Jezu, Tyrek, jak ja cię szanuję. Dałbym ci jeszcze jedno jabłko, jakbyś mógł zeżreć dzisiaj, ale nie możesz już tyle żreć. Już żeś swoje zeżarł. Tyrek, jak ja cię szanuję. <laughs> Co Tyrek zrobił?
Co Tyrek zrobił? Dobra, Demon Hunter, najlepsza klasa. Wypadł mi beryl i wsadziłem go tutaj w broń, bo też nie miałem miejsca w plecaku i nie miałem co z tym zrobić, więc tak to wyszło. No i zarobiliśmy prawie trzysta milionów. Podnosimy, już nasza inta jest grubo ponad siedem milionów. Będziemy się zbliżać do ośmiu. No jak osiągniemy dziesięć, to można uznać pierwszy pułap gry za osiągnięty, czyli statystyka główna za dziesięć milionów to jest taki pierwszy pułap gry. Mamy trochę tego złomu, pięćdziesiąt osiem tysięcy złomu, więc zobaczmy, jak mamy ulepszone itemy. Czapka na dziesięć z legendarnego lochu, osiem, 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 a broń na siedem to podnieśmy sobie broń o jeden po prostu, nie? A już jest też osiem, a siedem, czyli to też sobie podnieśmy o jeden, no i już więcej nie mamy. No i zobaczcie, to jest to, co mówiłem wspierającym na odcinku w weekend. Doszliśmy do momentu, w którym yy, to kryształu zaczyna nam brakować, nie? To kryształu zaczyna nam brakować, a nie złomu. Yy, I to jest to, co wam mówiłem, dlatego dbanie o te epiki na początku, kiedy one lecą, jest tak ważne, bo no zobaczcie, czego mi brakuje teraz, żeby ulepszyć sobie ten paseczek. Nie złomu, kryształu. Wszędzie mi brakuje już kryształu, żeby ulepszyć, a nie złomu. Więc widzicie, każdy epik i dbanie o epika jest bardzo, bardzo ważne. E, możemy sobie tutaj kupić trochę szczęścia, bo mamy dość tanie, no i idziemy w portal gildii. E, <clears throat> to jest mage, więc my tutaj... Oho. W sumie i tak, patrząc na to, co zrobiłem mu w weekend, to dzisiaj jest rekordowy wynik, bo nawet się wyświetlę pierwszy raz, trzynaście milionów. Nawet więcej od Felisiura. O ty Felisiur, ale ty noob jesteś. Ale noob, ale noob, ale noob. E, tak, moi drodzy, trzy procent wczoraj zostało portalu. Były brzydkie słowa niecenzuralne i nerwy i tak dalej. E, ale powiem wam, że pierwszego dnia w odcinku, pierwszego czy drugiego dnia w odcinku dla wspierających zjechaliśmy go, nie wiem, osiemdziesiąt procent. Drugiego dnia mówię, no to musimy go dzisiaj zabić, po czym zrobił ileś tam uników pod rząd, ileś krytyków mi w mordę i został z trzy procent, a ja się zawiesiłem, nie? A ja się zawiesiłem, bo mi smutno się zrobiło, nie? Dobra, udało się. Mm, także to też mamy z głowy. Czy ja chcę jakiś loch bić? Może taki, który go nie pokonamy, co? Bo nie mamy miejsca w plecaku, czyli na przykład to piekło jest trudne. No i zobaczmy. To jest niby wojownik, więc Maciej matematyczne szanse ma, musi zrobić dużo uników. Jak na razie dusza robi więcej bloków niż Maciej uników, ale to jest, wiecie. Dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. I teraz sześć uników, sześć krytyków i jest nasz. No nie jest nasz. No to szkoda. Bardzo się starałem, ale nie wyszło. Czary mary, nie dziękuję. Czy awanturniczość? Nie dziękuję. Pupile, nakarmienie i zdobywaj P D. Nie dziękuję. Także moi kochani, jeszcze tylko szybki przegląd, czy nie dałem gdzieś dupy. Hmm.
Zadań, przygód, przygód, yy, piwo, przygód, przygód, dobra. Barbar ma to, ma to, ma i tutaj nie mam broni, pierwszego ataku i łupów, czyli to, co jest mi niepotrzebne. Czyli, moi kochani, mamy wszystko ładnie zrobione na naszym, na naszym druidku, pokarmione wszystko, co zostało nam zrobić walki i pupile, które dorobimy sobie poza odcinkiem. Mamy trzysta czwarty level, trzysta cztery i pół, więc zbliżamy się do kolejnych wspaniałych przygód, w kolejnych wspaniałych osiągnięć. No i próbujemy tutaj też okiełznać sytuację z plecakiem, która nie jest zbyt prosta. Dzień w dzień, każdego dnia mamy problemy z tego wynikające, że yy, no, co nam się zaczyna dzień, to już jesteśmy po plecaku. Także tak to wygląda, moi kochani. Dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się, siemanko i pa pa!